Witam wszystkich w drugim odcinku z bety gry Battlefield 4. W dzisiejszym odcinku gram na nowym trybie unicestwienie, jak się nie mylę. Unicestwienie, ten tryb polega na... Kurde, snajper. No gościu. Ten tryb polega na tym, że jest drużyna. No, są dwie drużyny. Jedna drużyna ma przyjąć bomby i zaatakować trzy wybrane cele. Na zmianę, w sensie, że, przepraszam, na zmianę. Dobra, ja tu wezmę technika na zmianę. Jedna drużyna zdobywa bombę, atakuje, jak widzicie, tą. <clears throat> I druga drużyna też odrodzi się na zmianę. Ten tryb odbywa się na mapie, no jednej mapie z bety Battlefield 4, na którą no niestety ubolewam, bo według mnie beta powinna mieć więcej map, a jest ino oblężenie Szanghaju, choć powinna być jeszcze jedna mapa. Też może na unicestwienie, no ale już nie będziemy ten. Dzisiaj trochę weźmiemy, powiem wam mniej więcej co każdy tryb, no co te tryby, dobra, tu muszę uważać, bo tu zabił kogoś. Dobra, no kolego nie podniosę cię. Tu lubią coś chodzić. Dobra, tak. Unicestwienie, no to już mniej więcej wytłumaczyłem. Dwie drużyny starają się zdobyć jedną bombę, którą zniszczą jeden z trzech celi przeciwnika. I tak na zmianę, nie? Tak aż do zniszczenia właśnie tych trzech celi. Później mamy to już jeden, później jest duży podbój, no to każdy wie, duży podbój. 5, 5, 6, 5, 6 punktów. Zwycięża ta drużyna, która pierwsza, która zdobędzie jak najwięcej punktów i dzięki temu zmniejszy się punktacja drużyny przeciwnej, czyli tikety będą jej spadać punkty odrodzenia. No i dominacja, tryb kolejny, o, widzicie, tu nam się bomba odrodziła. Kto ją, o, no jeszcze tam jest czołg, nie, no to też jest pustego. A, dostał. O, tam się zajmą. Ładnie. Dobra, tam muszę iść pomóc. No i dominacja. Ostatnio jeden użytkownik YouTube'a się wspierał. Wspierał, kurde, co ja walę?
Znaczy zwrócił mi uwagę, że dominacja nie jest podobna do Close Quarters. Ja jednak według mnie jest bardzo dużo podobieństwo. Mniej więcej już wyjaśnię dlaczego. Może dla tego użytkownika nie jest to duże podobieństwo, dla mnie jest. Jak ten użytkownik, ten gracz grał w Close Quarters, dodatek, dogrywka, nie co ja walę, jaka dogrywka? Walka w zwarciu, to na pewno kojarzy tryb dominacja i podbój, w której należało zdobyć 3 punkty i tak samo jak w dużym podboju ilość punktów od razu się zmniejszała. Dla mnie ten tryb jest tak podobny do tego z Battlefielda trójki, iż punkty przejmuje się też bardzo szybko, jak punkty z dogrywki, z dodatku. Co ja mam do tej dogrywki? Walka w zwarciu. Na snajper, ty. No fajnie, dwa snajper. Aha. Dzięki, gościu. No i punkty się szybko przejmowało. Dlatego jest też, bo w dominacji też się bardzo szybko przejmuje punkty. Mapy były małe, nie powiem, że bardzo małe, bo tak to nie można nazwać. Były małe. O, ładnie, poszedł też. Choć niestety były małe mapy, co doprowadzało do dużego kontaktu z wrogiem i szybkiej jakby likwidacji, szybkiej decyzji. Mapy w Battlefieldzie, w tym trybie Battlefielda 4 dominacji są bardzo podobne. Są bardzo podobne, jeśli chodzi o tą rozgrywkę. Kurde no! Dobra. Jeśli chodzi, no, o wielkość map i szybkość przejmowania celu jest bardzo podobna. I no, różnica jest taka mapy. To jest różnica, o którą mi się rozchodzi. No może teraz temu użytkownikowi YouTube jakoś bardziej opowiedziałem, czemu się właśnie ten tryb różni. Podobny jest według mnie. No według mnie jest tak, jeśli chodzi o wielkość mapy, szybkość przejmowania flagi, gameplayu na tej mapie, grywalności. To jest podobny, bardzo podobny. No, gościu moc... Dobra, poszedł. Dobra. X, ta broń mi się najbardziej podoba. Na razie jest najskuteczniejsza dla mnie, jeśli chodzi o BT Battlefield 4. To jest technik. No i mi się bardzo podobała. Jest szybka, w miarę skuteczna ta broń.
Zaraz stracę całe ammo, nie? No właśnie, dobra. No i duży, no to wyjaśniłem mniej więcej. Mapa Szanghaj, oblężenie Szanghaju, drużyna atakująca. Wiecie, nie wiem, jak to będzie w pełnej wersji gry, ale wiem, że w becie jest tak, Amerykanie i Chińczycy. Podobno w pełnej wersji gry mają być jeszcze Rosjanie, no to jest oczywiście tak, ale administratorzy serwerów mają wybierać, kto między sobą walczy, czyli mogą Chińczycy i Ruscy, Ruscy, nie, Chińczycy, Ruscy, Amerykanie, Amerykanie, Chińczycy, tak to ma się mniej więcej odbywać. Jeśli chodzi później, no to może być tak, no na razie o becie mogę tak powiedzieć. Drużyna amerykańska atakuje, znaczy, no atakuje Szanghaj, a raczej część Szanghaju ze swoich statków, transporterów itp. Itd. To każdy wie. No i drużyna chińska ma właśnie, jej celem jest obronienie tego miasta, tych punktów, tak. No i teraz większość, o ładnie, większość graczy gra właśnie na tym trybie, on jest nowy, właśnie wyszedł dzisiaj, jeśli chodzi o tryb do gry w becie. Większość graczy na razie jest, no według mnie tak, no i większość graczy tak. Jeśli chodzi o mnie, ten tryb, no nie gram w niego po raz pierwszy, tak? Na razie jakoś nie odczuwam, mogę ino powiedzieć, że widać, że tu była aktualizacja tej gry do bety. Jednak coś poprawili. No nadal mam lagi, to pewnie przez sterowniki. Więc... Oj, gościu mi chciał. Aj, chciałem wejść do budynku i się obrócić. No dobra, mój błąd. No i tak, jak już mówiłem, charakterystycznym punktem dla tej mapy, tej całej mapy jest owy ten budynek. Ów ten budynek, ponieważ ten budynek, jak każdy wie, zawala się w sposób efektywny w tą stronę. No i nic by nie było takiego zadziwiającego, jakby nie te zawalenie, normalnie wtedy by to była mapa jak mapa. Oczywiście tryb Revolution, który też jakoś poprawia grywalność. Jeśli chodzi o beta, ogólnie o całą część. No i większy tryb zniszczeń, na co gracze niektórzy narzekali, że nie wszystko jednak dało się zniszczyć w Battlefieldzie 3, no ale tak. No i w becie Battlefield 4 jest to poprawione, szczerze też zniszczyć się wszystkiego moim zdaniem nie będzie dało, bo wszystko wpływa jednak na wydajność grafiki i wymagania systemowe, tak? Jeśli by dało się zniszczyć wszystko, no to komputer by musiał być zrobiony, nie wiem, z rzeczy po kilka tysięcy. Każdego nie stać na ulepszanie. Patrz, tu mam fajną grupkę. Nie ma to jak nożyk na nagraniu. Dziękuję ci.
Dziękuję ci, tobie też, podziękuję. Dobra, dajcie mi bombę. Poniosę ją trochę. Jest bomba moja. Szkoda, że się świecę jak choinka w Boże Narodzenie. No, nie da się tak łatwo. O, coś odblokowałem. Cover. Coś nowe. Nie wiem, czy pierwszy raz, czy drugi, bo pierwszy... Bo musiał chyba popłynąć sobie. Ała, ten... Aj. Dobra. O czym mówiłem właśnie? Wymagania systemowe by musiały być wielkie, normalnie takie, że przerosłoby to. Jak to powiedzieli gracze SimCity. Była taka sprawa, ja jestem też graczem SimCity. Ja rozumiem. Mapy, jeśli chodzi o grę SimCity z 2013 roku, były mniejsze od tych z wersji wcześniejszych. Fakt faktem. No i nie wiem, czy to też prawda, czy ino sobie tak zmyślili, ale chyba prawda mi się zdaje, że po co by było oszukiwać graczy. No, przyłaź, przyłaź. Au. Że jeśli by zwiększono mapki choć trochę o małą część, to wymagania systemowe by musiały być na i7, naprawdę. Więc każdy aspekt jakby wielkości teksturki, na serio, wpływa na później wymagania systemowe, więc na pewno nie wszystko będzie się dało zniszczyć, nie obrócić w ruinę, to jest pewne, to każdy wie, mam nadzieję, że każdy wie, no bo wtedy wymagania systemu i tak już są duże wymagania systemowe, jeśli chodzi o Battlefield 4 i niektórzy gracze na nowo będą musieli upgrade'ować, no mówię upgrade'ować, na nowo kupować komputery, dodatki do nich, w sensie dodatki karty graficznej, te różne, więc to też już, no, a, muszę czekać na ładowanie się, to jest bez sensu. Według mnie to jest bardziej bez sensu, rozumiem, gra realistyczna, dobra, ale nie przeginajmy, że ma się 3 naboje w magazynku i w lufie, w czołgu i trzeba czekać na odrodzenie tego, nie przeginajmy, ale dobra, może to też poprawiam. No i wracając, to te systemy system musiałby być gracza tak solidny, że nie wiem, co by musiał ten gracz mieć w sobie, no. Kurde, jakiś mega umysł, a nie komputer. No ale i tak na pewno to jest poprawiony tryb zniszczeń, na pewno został poprawiony, zostanie poprawiony na większy. No i tak większość graczy musi kupować komputery, już nie dość, że kupowało komputery na Battlefielda 3. Ja sam, osobiście sam, kupywałem komputer pod Battlefielda 3, więc ja rozumiem, co to znaczy.
Więc no i niektórzy gracze będą oczywiście też kupować komputery pod Battlefield 4. Niektórzy gracze no albo nie będą chcieli, albo ich nie będzie stać, no szczerze. To jest wymiana całego komputera. Też im nie będzie się chciał, nie będzie ich stać. Nie każdy gracz ma zarobki jak ci z EA na przykład, albo z innych firm. Nie każdy zarabia kokosy, więc może ilość graczy się zmniejszy, a może się zwiększy. Jeśli chodzi o Battlefielda 4, no to może to tyle na temat gry Battlefield 4. O, i tak, moje oczekiwania, no oczekiwania są większe, są duże. Czyli no, żeby nie było bugów, no w BF-ie 3 już, Battlefield 3 już coraz mniej ich jest. Bo ta gra już ma ponad 3 lata będzie. <sighs> Więc oczywiście też będzie, jest mało bugów, ale jeśli... O! Patrzcie, trafiliśmy na zniszczenie. No, jeszcze to wygląda w miarę, wygląda to tak, no ale zawsze będzie jakoś inaczej. Ale trafiliśmy, lepiej wygląda to, jak się jest na budynku. No i tak, oczekiwanie, mało bugów. Wiadomo, gra będzie początkiem, więc będzie dużo bugów. Jeśli chodzi o Battlefielda 4, to 4, 3, to każdy powie, ta gra też miała bugi, to niezłe. Nikt nie zaprzeczy, ale EA w miarę szybko sobie z nimi poradziło. Czyli mało bugów, jakoś grywalna ta gra. Nie, że będzie jakaś taka pusta i takie te sprawy, że będzie dało się w nią grać, mile będę spędzać w nią czas ze znajomymi. Ze znajomymi zawsze się da spędzać czas, nawet w najgorszej grze. No, jaja se robicie. No, ładnie, na nagraniu. Ładnie. No i to chyba w miarę ode mnie nie, ja nie oczekuję jakiejś zbyt zarąbistej gry, żeby flaki latały, żeby tekstury były ostre, żeby szczegółów było dużo. Wystarczy mi gra, która jest w miarę dobra, jest lepsza od swojej poprzedniej części, jednak będzie się jakoś dało w nią zagrać. No i to według mnie to są moje wymagania, jeśli chodzi o grę Battlefield 4, że no uda im się, mam nadzieję im się udać, że nie zrobią chłamu jakiegoś, że jednak Battlefield 3 będzie lepszy i niestety niektórzy będą robić komputer pod Battlefielda 4, a tu okaże się totalny chłam jak no niestety Medal of Honor. Każdy wie, mam, posiadam, nie kupiłem za duże pieniądze, za 50 zł. Empiku, edycja limitowana, dlatego miałem wcześniejszy dostęp do bety.
No ale ta gra miała być fajna. Miała być fajna. Normalnie tak się prezentowała, że o Jezu, te siły wojskowe poszczególnych krajów, no przecież proszę państwa, no to ta gra marzeń, nie? No ale moim zdaniem zbyt bardzo się pośpieszyli jednak, żeby wypuścić tą grę. Mogli, bo moim zdaniem, tak, wszystko opiera się teraz na moim zdaniu, ale będę to podkreślał. Moim zdaniem ci z EA, Danger Close, ci co produkowali tą grę, to chcieli po prostu, żeby była szybciej niż wtedy Black Ops 2. Żeby wyszła szybciej, no i im to wyszło im źle. Jakby poczekali ten miesiąc, tak miesiąc, przynajmniej miesiąc, może 2 miesiące. Byłoby idealnie, naprawdę, bo ta gra zasługiwała na coś lepszego. No Jezu, jak my stracimy ten punkt, to koniec, porażka. No i żałuję jednak tej gry i mam nadzieję, że Battlefield 4 nie będzie taki sam. Mam nadzieję, że EA uczy się na własnych błędach i że się uda. No to w tym odcinku to było tyle. Dzisiaj trochę porozmawialiśmy o becie Battlefield 4, o samym Battlefieldu 4, no i o wymaganiach porównania do SimCity i Medal of Honor Warfighter. Więc dziękuję jednak za obejrzenie tego filmu. O, co ja drukowałem, będę musiał to zobaczyć, obejrzeć sobie. Trzymajcie się naprawdę do kolejnych odcinków. Wiedziałem, mówiłem, że będzie dużo odcinków, 6, ale będzie mniej, ale wszystko się uda, więc dziękuję i zapraszam.